Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z oceniania TikToków. Jak zawsze nie zabraknie tu śmiechu, cringe'u i obawy o to, że wypłynie mi mózg uchem. Ale bez dłuższego przedłużania, drogi widzu, zostaw suba, lajka, bo ja już wiem, że będzie bomba, a ty zaraz to zobaczysz. No i co, przejdźmy do oglądania TikToków.
Wjeżdżamy, kolejna seria.
What the fuck? Autentycznie ten komentarz oddaje wszystko, tego się nie spodziewałam. <laughs> I ja też. Chłopco kolanem zakręcił tak o. <laughs> Pierwszy TikToka mi już mózg wysiadł. Nie no, <laughs> nie da się tak. Co? Czekaj, kochanie, jakim owocem dla ciebie jestem? O. <laughs> To jak z tym żartem, nie? Że która część warzywa jest niejadalna? <laughs> Wózek inwalidzki. <laughs> Nie, przepraszam. Ale czasami lubię czarny humor. Ale oczywiście nie należy się śmiać z ludzkiej tragedii, niemniej jednak taka forma <laughs> żartu też do mnie przemawia. Aha.
Yeah, buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be a big mess someday. You got nut on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. We will, we will rock you.
<laughs> Ja już myślałem, że to koniec, a tu jednak jeszcze było ui. Aha, czyżby kolejna pani bez talentu? No i co jeszcze potrafisz? Brzydka laska daje zdjęcie. <laughs> Ej, ale bez kitu, nie powiecie mi, że tak nie jest. Jak jakiś brzydki koleś wrzuci fotę, to zaraz go jadą jego kumple w komentarzach. Ale jeżeli to laska wrzuci takie zdjęcie, to jest <laughs> od razu spam takich komentarzy i to jest sto pro legit. I wy i ja niejednokrotnie to widzieliśmy. O, jakaś parka. Jak ja bym tak zrobił, to moja partnerka taneczna by zgubiła jedynki. <laughs> Ale czajcie, jesteście na weselu u kuzyna, kuzynki, obojętnie u kogo. I sobie wiecie, tańczycie, tańczycie, tańczycie i próbujecie zrobić coś takiego. I w tym momencie wasza laska <laughs> uderza twarzą o ziemię. <laughs> Z automatu przebijacie parę młodą i jesteście królem tej imprezy. Nie żebym podpuszczał, ale nie macie psychy. <laughs> Ale proszę, nagrajcie mi to na TikToka. Co? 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 Skąd się tak... Czekaj, co? Skąd się tacy ludzie biorą? Ale widzę, Wrocław jest obecny.
Wysiądzie pani sama, czy pani pomóc? Wysiądzie pani
Ej, no powiem wam szczerze, że te TikToki póki co dzisiaj to jest złoto w czystej postaci. Skąd się tacy ludzie biorą poza tym, że jest z Wrocławia?
Finish your name.
Co? A, że imiona...
Um, Selena.
Kończy ten, imiona.
Angelina.
W sensie imiona postaci, te nazwiska, nie wiecie.
Jennifer.
Lopez.
Mia.
Malkowa.
<laughs> Ale oszukał system!
Ketchup.
No i co z nim zrobisz?
Chory jesteś już naprawdę, odwala ci! Zabiorę ci ten telefon i wyrzucę przez balkon.
Masz propozycję, pisz.
I, i ta radę. Patrzcie to szczęście na tej twarzy. Chłop jest geniuszem i naprawdę te TikToki dzisiaj to czyste złoto.
Pora na suchar, jak parkowałem to auto, no to było w cieniu, a to auto było białe!
Nie no, nie można takich żartów opowiadać.
Jak brzmiałby kawałek Friza i mister Polska Awaryjne światła w wykonaniu Bon Joviego?
Nie zepsuj tego.
Mięsny bas niczym kebab na podwójnym mieszanym sosie. Teraz super gitara i ma grać to samo co bas. Naturalna perkusja, której nie mam, więc nienaturalna perkusja. Żeby oddać klimat lat osiemdziesiątych, na ostatni rzut leci syntezator. Wokalistą rockową niestety nie jestem, ale lecimy całe.
Czekaj, wokalistą rockową nie jestem. Ej, zarąbiście wyszło.
Jadę na skuterku po ulicach, sk, sk, sk. Gdzie moje ziomeczki, bo mam dziś dobry humor. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro polibania. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona Mnie wygania na awaryjnych światłach skończę jutro.
Kozak. W porównaniu do oryginału, to to jest lepsze. Weźcie tam to usuńcie z YouTube'a. Zostawiam lajeczka, bo sztos. Aha, błagam, nie mówcie, że to kolejna, która zaświeci cycem. Cieszę się, że mnie nie zawiodłaś. Co? Albo mi się zepsuły oczy, albo mózg.
What the fuck?
<laughs> Widzę, że nie tylko ja tak mam. Aha. Aha, że tak wiecie, romantyku z partnereczką. <laughs> Ale wiecie, co jest hitem? Ja się śmieję, ale jeżeli ja bym poprosił mojego przyjaciela Wojtka, z którym nieraz nagrywałem odcinki na przykład z Fortnite'a, to to by się skończyło w identyczny sposób. Albo jak on by poprosił mnie, albo ja jego. W stylu, że wiecie, podasz mi kwiaty. No, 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 no. O, mama na obrotach.
Okej, Google?
Google to chyba miała twoja matka na oczach, gdy dopuszczała do siebie twojego starego ty szmato.
Mocny materiał.
Co? Nie będę pana dzisiaj karał mandatem karnym.
Co chłop w szoku?
Bardzo mi miło.
Sprawę przekażę do sądu.
Czemu tak?
Co? Nie będę pana dzisiaj karał mandatem karnym.
<laughs> To mu zrobili niespodziankę.
Bardzo mi miło.
A, ale <laughs> posłuchajcie jego głosu, nie?
Sprawę
Jakie opanować. Czemu tak?
przekażę do sądu.
Czemu tak?
<laughs> Czemu tak? Panie władzo, Heniu, dlaczego? Dobra mordeczki, w tym odcinku to wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba, lajka. Możemy zrobić, że to sto lajków, to może kolejny TikTok. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, ile dobijecie. W komentarzu napiszcie, który TikTok był według was najlepszy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema, narpeusia. Cześć.